Witam Cię w kolejny Rozwojowy Piątek. Dzisiaj opowiem o kolejnym temacie związanym ze sprzedażą. Bardzo ważnym, obiekcjami klienta. Często ten temat wywołuje duże emocje. Jak sobie z nimi radzić? Dlaczego ten klient ma te obiekcje? Może lepiej, żeby nie miał. Szczególnie bolesne są obiekcje cenowe. Dlatego jeżeli jesteś właścicielem ośrodka Montessori, szkoły językowej, przedszkola, zapraszam Cię, zostań ze mną. To jest właśnie dla właścicieli edu biznesów nagranie. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat obiekcji klienta. Rozważyć, co to jest obiekcja klienta. Jak o niej myśleć, w jaki sposób o nich rozmawiać z klientem. To są takie trzy małe zadania na dzisiejsze nagranie. Czyli obiekcje to są pewne wątpliwości, pytania, które przychodzą do głowy klientowi wobec podjęcia, i teraz uwaga, ważnej decyzji, trudnej decyzji, obarczonej ryzykiem. I zakup produktu edukacyjnego jest taką decyzją. Z jakiego powodu? No oczywiście finansowego, ale nie tylko. Dużo większą przeszkodą jest poświęcenie czasu, czasu rodzica, czasu dziecka, który już więcej nie wróci. I rodzic też ma tą świadomość, że edukacja i jego decyzja może wpłynąć na kompetencje, wychowanie, rozwój dziecka. Dlatego też jego obiekcje są naturalne. Tylko z drugiej strony, jeżeli siedzi sprzedawca, jeżeli siedzi właściciel szkoły albo przedszkola, albo pani w sekretariacie, która jest, miejmy nadzieję, przygotowana do takich rozmów, nie zawsze postrzegacie te obiekcje jako coś naturalnego, mało tego, coś bardzo ważnego. Ponieważ to one mówią o tym, jaka jest potrzeba rodzica. Brian Tracy, który zajmuje się sprzedażą, nazywał tą potrzebę rodzica takim czerwonym punktem. Właśnie jeżeli ktoś potrafi wysłuchać obiekcji klienta, ten czerwony punkt potrafi wyłapać. I uwaga, obiekcje możemy też określić, że są wyrazem potrzeb klienta. On się tutaj martwi o to, czego może nie dostać, nie? I dlaczego mm, te jego potrzeby mogą być tutaj niezaspokojone. Więc warto sobie tak dokopać się, dokopać, dokopać, jaka tam tkwi potrzeba. Przykład. Przychodzi rodzic, który mówi tak.
No ja rozumiem, że Państwa metoda jest oparta o motywację wewnętrzną. No ale co, jeżeli dziecko tej motywacji wewnętrznej mieć nie będzie? To nie stosujecie żadnych uwag, żadnych y, ocen, y, żadnej takiej y, nagród, y, kar. Jaka jest ukryta potrzeba y, rodzica pod tym pytaniem? To jest pytanie z ośrodków Montessori. Rodzic chce mieć pewność, że szkoła ma pomysł na kryzys. Jeżeli dziecku na przykład nie będzie się chciało, to że nie będzie to coś, co będzie leżało po jego stronie, albo że zostanie w takim punkcie y, zostawione, tylko szkoła ma na to pomysł, prawda? I wtedy warto, i teraz uwaga, mamy techniki radzenia sobie z obiekcjami, warto znać takie techniki i dopytać. Rozumiem, że chce Pan wiedzieć, jak sobie radzimy w takich sytuacjach, jeżeli dziecko po prostu tej motywacji wewnętrznej nie czuje, nie widzi w sobie. Rozumiem, że to Pana interesuje. I odpowiadamy, że mamy metody i nie musimy sięgać po kary i nagrody i bodźcować dziecko w ten sposób behawioralnie, tylko mamy inne sposoby. W ośrodkach Montessori jest mnóstwo sposobów. Pierwszy sposób, który można wykorzystać, ale to nie o tym, nie o tym, ale powiem, no to samo otoczenie, prawda? Zmień otoczenie, to co mówi Maria Montessori, co mówi Gordon i to trzeba pokazać rodzicowi. I z taką obiekcją, zobaczcie, jak będziecie chodzić dalej i pokazywać szkołę, to już ta szkoła inaczej będzie rozumiana przez rodzica. On mówi, no tak, w takiej sali to i ja bym się chętnie pobawił. No i widzi pan, ponieważ my stosujemy motywację wewnętrzną, ale tutaj wszystko nad tą motywacją pracuje, nawet otoczenie, każdy klocek, każda zabawka, nawet sposób, w jaki jest ułożony, wszystko to pracuje. Tak samo w szkole językowej, prawda? Ktoś, kto zna metodą, które, metody, którymi pracuje, też potrafi wykorzystać je właśnie, żeby sobie poradzić z pytaniem, a co będzie, jak moje dziecko nie będzie się chciało uczyć języka angielskiego? U nas nie będzie się chciało uczyć języka angielskiego? Proszę pana, niech pan zobaczy film z naszych zajęć. To ja sama, jakby mi ktoś tak język angielski przedstawił, to ja już bym chętnie się y, uczyła, bo pracujemy i tu wykorzystujemy wiedzę, którą mamy o danej metodzie. Czyli zobaczcie, obiekcje to są wątpliwości, ale one są wtedy, jeżeli mamy duże ryzyko. Jeżeli kupujemy bułeczkę, to my nie mamy szczególnych wątpliwości, no bo nawet jeżeli on nam nie będzie smakowała, a trudno.
ale nie przy produkcie edukacyjnym, prawda? Po drugie, pod obiekcjami kryje się potrzeba naszego klienta. Warto do tej potrzeby dotrzeć. I po trzecie, z obiekcjami warto nauczyć się sobie radzić. No właśnie w jaki sposób? Na przykład doprecyzować, zadać pytanie. Rozumiem, że chciałby Pan się dowiedzieć, jak sobie radzimy, gdy dziecko nie chce się uczyć języka angielskiego albo gdy nie ma tej motywacji wewnętrznej. I wtedy sprzedawca, bo może nie każdy lubi tą rolę społeczną, ale o tym powiem innym razem, jest w relacji. Sprzedaż jest relacją. Niestety w naszym kraju, nie tylko w naszym kraju, jest ona obarczona, ta relacja, y, dużym lękiem, brakiem zaufania, ponieważ większość z nas została jakoś nadużyta w tej relacji. Dlatego my na to zaufanie musimy tutaj zapracować. Tak patrzę w swoje notatki. Myślę, że to na dzisiaj wszystko, co mam dla Ciebie. Dlatego zapraszam na kolejny Rozwojowy Piątek. Pamiętaj o subskrypcji kanału, a jeżeli jesteś zainteresowany większą ilością technik, jak sobie radzić z obiekcjami klienta, jak budować tą relację w placówce, w ośrodku edukacyjnym, to zapraszam Cię do Akademii Sprzedaży. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Joanna Femiak.